Witam. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zapalam mój podkurzacz. Zajmie nam to około 3 minut i cały proces dzielimy na 4 kroki. Musimy sobie wcześniej przygotować 3 kawałki papieru i trochę paliwa do podkurzacza. W tym filmie wykorzystałem jako paliwo coś, co każdy z nas może mieć pod ręką. To znaczy wcześniej używane paliwo, tak? Skarbonizowane kawałki drewna, czy też kawałki węgla drzewnego, zwał jak zwał, z poprzedniego zapalania podkurzacza. I pierwsze 3 kroki przy zapalaniu będą takie same. Zapalamy zmięty papier i małymi porcjami dodajemy paliwo. I ostatnim krokiem, czwartym, będzie napełnienie podkurzacza dowolnym rodzajem drewna, czy co tam macie pod ręką, najlepiej kawałkami jakichś gałęzi, czy peletem drzewnym. Sugeruję korzystanie z dowolnego materiału, na przykład jakieś spróchniałe drewno jest świetne, dobrze się pali, daje przyjemny dym, łatwo się rozpala. W pierwszych 3 etapach można użyć dowolnego innego paliwa, na przykład jakichś igieł sosnowych też. I na koniec w czwartym dodać pelet drzewny czy jakieś kawałki gałęzi. Można także użyć, tak jak ja tutaj, kawałków gałązek drewnianych, które były już użyte w podkurzaczu wcześniej i są nieco zwęglone. Takie coś wystarczy na pierwsze 3 kroki, a w czwartym dosypujemy troszkę nowych, nieużywanych, tak jak ja tutaj, kawałki gałęzi i kory drzew owocowych, które przycinałem w ogrodzie i zostawiłem sobie do podkurzacza. Jedna ważna sprawa, zanim dodamy paliwo w pierwszych tych 3 krokach, to powinniśmy sprawdzić i widzieć to, że papier pali się dobrym płomieniem. Jeżeli nie, to zapalamy go jeszcze raz, tak jak tutaj widzicie. I dodając paliwo, później robimy to małymi porcjami. Tak nie bez powodu dzielę ten proces cały zapalania na 3 części, bo w ten sposób paliwo, które mam, zapala się z dwóch stron, i z dołu, i z góry. Wtedy łatwiej jest utrzymać podkurzacz zapalony przed dodaniem zrąbków drewnianych na sam koniec. Na końcu filmu pokażę Wam, jak podkurzacz nadal porządnie dymił po godzinie pracy przy pszczołach i nie musiałem go ponownie zapalać w trakcie pracy. No, tutaj widzicie czwarty krok. Dodajemy dowolny suchy materiał i także robimy to porcjami, tak jak wcześniej.
I tak jak widzicie, zajęło nam to około 3 minut. Dosyć dobrze dymi. No teraz po godzinie pracy na koniec możecie zatkać podkurzacz kawałkiem gałęzi albo patykiem. W ten sposób będziecie mieć trochę fajnych nadpalonych zrąbków, które będziecie mogli wykorzystać do następnego rozpalenia. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wypróbujecie moją metodę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę albo subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem.